I, i wtedy się nawrócił. Powiedzmy, tam jak jeździł na, do, do Stanów na przykład kręcić jakieś tam filmy amerykańskie, to z Grace Kelly, która też była katoliczką, no to chodzili razem na mszę podobno. Jakby tak się umawiali, chodzili. I mówi, że miał takie też zdarzenie mu się zdarzyło, że raz jak chciał po prostu tak jakby doświadczyć bliskości Najświętszego Sakramentu, że w pewnym momencie zaczął biec jak wariat do najbliższego kościoła, który tam była adoracja, żeby się po prostu tam dostać. Potem się zdziwił, bo to był dosyć flegmatyczny Anglik na to jego zachowanie, ale mówi, że właśnie na tym w sumie tak potem to doszedł do wniosku, że na tym prawdziwa cześć polega Najświętszego Sakramentu, że i umysłem, i całym ciałem się po prostu powinno czcić. No i przeszedł na ten katolicyzm, tam biskup Portsmouth w Anglii go jakby przyjął do kościoła katolickiego, no i został tym katolikiem. No i wytrwał w tym aż do śmierci i nawet miał taką, nawet jeszcze był atak na ten jego, powiedzmy, to księżowskie podejście, bo w roku siedemdziesiątym ten gościu, ten jeden z najbardziej znanych angielskich reżyserów, czyli David Lean, z którym dostał właśnie tego Oscara za Most na rzece Kwai, który był wielokrotnym rozwodnikiem, zaproponował mu, chciał wrócić właśnie na, na szczyty jakby powiedzmy tej popularności i zaproponował mu właśnie rolę księdza, bo powiedział o jego nawróceniu w swoim nowym filmie Córka Ryana. Z tym, że był to film o romansie akurat mężatki z żołnierzem w czasie pierwszej wojny światowej tam w Irlandii. No i, i ta rola księdza była taka, że ona była dosyć dziwna, bo to tak, no, Guinness przeczytał scenariusz i stwierdził, mówi, że księża się tak nie zachowują, nie? I odrzucił tą rolę u tego swojego yy, dawnego pracodawcy, która mu tyle przyniosła przez lata dobrych ról, naprawdę, bo grał w wielu filmach Davida Leana, yy, które były no bardzo kasowe, Doktor Żiwago i bardzo znane, powiedzmy Lawrence z Arabii, takie tytuły. No ale odrzucił właśnie tego córkę Ryana, bo stwierdził, że jednak y, to jest niezgodne z religią katolicką takie zachowanie księdza, jakie tam było przedstawione. Czyli się bronił. No i potem znowu nachodzi kolejne takie zdarzenie, bo w siedemdziesiątym drugim roku dostaje propozycję od Zeffirellego zagrania kolejny raz księdza. Ale teraz znowuż awansował, bo tym razem Alec Guinness w filmie o świętym Franciszku, czyli Brat Słońce, Siostra Księżyc, też już bardzo znanym filmie religijnym w swoim czasie, dostał rolę aż papieża. Został Innocentem trzecim.
No i w taki sposób Alec Guinness przeszedł <laughs> całą drogę filmowego księdza, bo od księdza po biskupa kardynała i aż, prawda, do papieża. No i, i trzeba to powiedzieć, bo ludzie nie wiedzą o tym, że w momencie, kiedy dostał właśnie pięć lat później, w siedemdziesiątym szóstym, siódmym roku rolę właśnie tego Obi-Wana Kenobi, tego zakonnika z tego zakonu Jedi, to on po prostu ma już doświadczenie w graniu osób duchownych niesamowite. No i przelał tę swoją, powiedzmy, siłę, którą nabył w życiu i na ekranie, właśnie w tej, na tej roli. I ludzie powinni wiedzieć, że nie tam żadne wymyślone Jedi'e, ale stoi za tym po prostu silna postawa katolicka. Tyle. No i teraz powracamy do tej ostatniej trylogii, która podobno jest taka kiepska i tak dalej. No ale co tu się dziwić, jeżeli Disney po prostu przejął tą całą historię, która kiedyś dawała ludziom nadzieję, po prostu żeby na niej jeszcze zarobić. Ale jak obejrzałem ten film właśnie Ostatni Jedi i będziemy sumowali ten Zakon Jedi teraz, potem obejrzałem jeszcze <laughs> pierwszą część tego filmu, no to stwierdziłem, że w sumie nie jest tak źle. Jak na filmy, które zostały zrobione dla pieniędzy, gdzie bożkiem jest pieniądz, to to są to całkiem sympatyczne, no z paroma perwersyjnymi scenami właśnie w tym Ostatnim Jedi, ale trudno do przyjęcia. Jakby powiedzmy, są to sympatyczne filmy, które można oglądać. Nie mają już one charakteru tych pierwszych Gwiezdnych Wojen, ten duch został trochę zatracony, teraz to bardziej takie jakby Matrixy, taki duch Matrixowy się w nich pojawił, no ale jest okej. I do czego zmierzam? Wielkim plusem dla tego ostatniego Jedi, a także końcówki tego poprzedniego filmu, o czym od razu nie wiedziałem, ale jest jedna rzecz, a teraz akurat lokalizacja. Bo o co chodzi? Jak ten Alec Guinness grał w tej dawnej serii tego zakonnika, no to on się pojawił, pierwsze jego pojawienie było na, na pustyni. No i rzeczywiście zakonnicy powstali na pustyniach. To był święty Antoni, który po prostu się usłyszał Ewangelię w własnym kościele i po prostu stwierdził, że będzie żył samotnie. Czy to był święty Paweł Pustelnik, który uciekł przed prześladowaniami na pustynię i tam się zaczynało właśnie to życie monastyczne. No i tak się też pojawia właśnie w tych starych Gwiezdnych Wojnach ten Obi Wan Kenobi. A dalej to życie monastyczne, no to się prowadzi, wprowadziło w różnych odosobnionych miejscach. No i tutaj ja patrzę, a oni <laughs> pokazują, że najstarszą siedzibą tych niby rycerzy Jedi tego zakonu to była taka wyspa. No i patrzę na te zdjęcia, no i rzeczywiście ludzie, którzy nie wiedzą, nie znają pewnych rzeczy, no to nie wiedzieli, że to było akurat sanktuarium świętego Michała w Irlandii. Czy przy Irlandii, bo to jest taka wyspa, która nazywa się Skałą Świętego Michała, Skellig Michael. Po prostu po tego. I, i tam właśnie ten ostatni Jedi, ten Luke Skywalker, którego żeśmy w dwóch filmach o Szóstaku cytowali i pokazywali fragment filmu z nim, także uważam, że też się tutaj zmieści do tej, do tych serii religijnych. Yy, po prostu prezentuję tego ostatniego Jedi.
No ale teraz będę musiał pokazać trochę filmów, żeby Państwo zrozumieli i opowiedzieć w czasie pokazywania tych filmików, o co tam chodzi. No bo to jest po prostu jedno z trzech morskich tak zwanych sanktuariów Świętego Michała. Bo podstawowym morskim sanktuarium Świętego Michała to jest oczywiście Mont Saint-Michel we Francji. Potem jak Normanowie z kolei podbili Anglię, to zobaczyli taką wysepkę, dosyć podobną do tego w Anglii i nazwali ją Saint-Michel Mount i po prostu sprowadzili tam oddział zakonników benedyktyńskich właśnie z tej, z tego, z tego sanktuarium Świętego Michała na, we Francji. Oczywiście tam były objawienia i we Francji i mówi się, że było dawne objawienie też tylko zapomniane właśnie na tej wysepce w Anglii. No a tutaj po prostu powstało takie miejsce dla zakonników na tej skale Świętego Michała przy Irlandii. Tam nie, nie, nie słyszano o żadnych objawieniach, aczkolwiek w każdym bądź razie było to przez kilkaset lat miejsce, gdzie kwitła, jak to się mówi, taka morska wspólnota zakonna zakonników. No i to warto wiedzieć, jeżeli się ogląda takie filmy, bo podstawy są często lepsze yy, niż jakby powiedzmy to, co jest pokazywane na ekranie. I w każdym razie dla mnie to był bardzo dodatkowy, duży plus w czasie oglądania tego filmu, że sobie pomyślałem, no patrzcie, patrzcie Państwo, że jednak te dawne rzeczy są wykorzystywane w taki sposób może no, filmowy, ale jak ktoś wie, o co chodzi, no to tak się sympatycznie zrobiło. Warto zatem powiedzieć teraz parę rzeczy na temat właśnie samego Skellig Michael, czyli tej skały Świętego Michała. No to jest to wysokość tego, tej wysepki wynosi ponad dwieście metrów, czyli jakby powiedzmy taka skała po prostu wystrzeliwująca z morza do nieba i jest, znajduje się w, y, oczywiście przy irlandzkim brzegu, tu niedaleko tam hrabstwa Kerry, jeżeli chodzi o sam stały ląd w Irlandii. Według lokalnej tradycji, która jest utrzymywana, klasztor został założony na skale przez świętego Finana w pięćset osiemdziesiątym ósmym roku. No i potem właśnie ta y, wspólnota tych mnichów trwała przez jakieś sześćset lat w tamtym miejscu. Y, zamieszkiwali oni właśnie w okrągłych kamiennych chatach, których grubość ścian dochodziła do półtora metra. No i właśnie część z tych chat ocalała, stanowi dosyć dużą atrakcję turystyczną, taką, że po prostu całe to miejsce wciągnięto też na listę UNESCO. Wracając zaś do samych mnichów i ich życia na tej, w tym miejscu, no to nie było ono łatwe, bo powiedzmy od dziewiątego wieku stały się dosyć częste napady morskie pogańskich wikingów. Się czasami, no jakby powiedzmy, ci poganie bardzo się pastwili nad tymi zakonnikami. Na przykład w roku osiemset dwudziestym trzecim, kiedy zagłodzili niektórych z tamtejszych mnichów nawet na śmierć.
No niemniej wspólnota odradzała się, trwając w tym trudnym miejscu przez te wspomniane około sześćset lat. Około roku tysiącznego wybudowano też tam kościół pod wezwaniem świętego Michała. Ostateczne opuszczenie z kolei wyspy nastąpiło około tysiąc dwieście dwudziestego drugiego roku. Po prostu nastąpiła reorganizacja kościoła na tamtym terenie, no i, i jakby powiedzmy mnisi augustiańscy jakby objęli pieczę nad życiem zakonu na tamtym terenie, oni nie mieli już takiego jakby morskiego charyzmatu. No ale w, nie zmieniło to tego, że ludność miejscowa bardzo często właśnie przybywała tam w pielgrzymkach łodziami. No i do tej pory częściowo zachował się ten zwyczaj, bo często właśnie młode pary przybywają, irlandzkie przybywają w tamte miejsce. Często to, co jest za fikcją filmową, jest nawet czasami ciekawsze niż to, niż sama fikcja. Oczywiście to bardzo sympatyczne, że, że ostatni Jedi, Luke Skywalker, czyli Mark Hamill, który znalazł no, taki godne odejście, powiedzmy, w tym filmie Ostatni Jedi, dostał też taką ładne jakby otoczenie, powiedzmy, do tego, czyli wyspę, która ma za sobą prawdziwą historię związaną z mnichami chrześcijańskimi, katolickimi. Na, sumując z kolei sam film Gwiezdne Wojny jako całość, tą, znaczy tą ostatnią trylogię w stosunku do tych poprzednich, no to można powiedzieć, że może i dobrze się stało, że, że filmy zostały nakręcone w taki sposób, a nie inny, że wzbudziły tyle kontrowersji wśród fanów, no bo gdyby ta ostatnia trylogia została nakręcona idealnie, czy w taki sposób, żeby się wszystkim podobała jako idealna, no to wtedy <laughs> jakby te, to o czym mówiłem wcześniej, czyli te takie powiedzmy zwiedzenie tą religią fałszywą tych rycerzy Jedi mogłoby trwać, trwać dalej. A tak to po prostu ludzie potraktują to w taki sposób, być może dzięki właśnie takiemu potraktowaniu ostatniej trylogii tych rycerzy Jedi, yy, ludzie otrzeźwieli ci, którzy właśnie jakby powiedzmy podpisywali się pod tym, że są właśnie wyznawcami tej religii, w cudzysłowie, yy, we współczesnym świecie. Także to taka refleksja na koniec i warto zawsze pamiętać, że oryginalne rzeczy, co już powiedziałem, czyli nawrócenie i powiedzmy i granie religijnych postaci przez Aleka Guinnessa doprowadziło do tego, że on jakby powiedzmy był takim idealnym rycerzem Jedi, bo pod tym było, za tą jego fikcyjną fasadą aktorską tej postaci było po prostu postacie z kościoła, duchowość katolicka, ta, która prawdziwa tworzyła to miejsce, a nie jakiś rycerze Jedi, którzy są zmyśleni. To tyle. Szczęść Boże.